Dzień dobry, witam szanownych państwa. Dzisiaj chciałbym wam pokazać i w zasadzie przypomnieć najpotężniejszy karabin z Battlefielda 1 i chyba ogólnie, i jeszcze spieszę z wyjaśnieniem, co po niektórzy mogą mi powiedzieć, ale Kromka, ostatnio w filmie mówiłeś, żeby nie żyć przeszłością Battlefieldową, zgadza się, ale od razu chcę powiedzieć, że to, co miałem na myśli, tyczy się bezpośrednio porównywania Battlefielda 5 do starych BF-ów, do trójki, czwórki, do jedynki i wcale nie mówiłem, aby w starsze BF-y nie grać. Po prostu, jeżeli komuś nie pasuje piątka, to nie grać w piątkę, a grać w to, co sprawia wam przyjemność. Życie jest za krótkie na granie w gry, które uważacie za słabe. Po prostu. Zapraszam do oglądania. Przebiegłem przez drzwi. Dobra, lecimy szybko na A. Patrzcie, co robię. O! Kurde, to jest szybka piłka. Patrzcie, co się stało od razu. Ale dostał w łeb.
Wracaj na pole walki.
Już chciałem powiedzieć w ryj, ale kazaliście mnie przeklinać.
Uzbrojony.
Ale dostał łeb! Nie, no spalił mnie, no! Alfę uzbroili. Ten no typ nie ogarnia. No typ nie ogarnął.
Cel Bravo uzbrojony.
Kurde, muszę przeładować. To nigdy nie jest dobry moment na przeładowanie. No i znowu te... Oj, oj!
Oba cele przejęte.
Oj, oj!
Czekać na...
A tutaj się idzie, dobra. Tu jest gość. Z lewej strony, mordo, patrz na minimapę. O, ale to było ohydne! O, to była zawsze dobra miejscówka, z tego co pamiętam.
Cel Alfa uzbrojony.
No ja bym chciał podejść sobie z prawej strony. O, właśnie tu. Gdzieś na górze, na dole? No właśnie tu, pyk. Mamy jednego. Mamy drugiego.
Wracaj na pole walki.
Mamy trzeciego. Dobra, mamy B. Bierzemy to B. Uzbrajamy. Ja uzbrajam?
Zlikwidowaliśmy cel Alfa.
Nie mam pojęcia kto. Nie, chyba nie ja uzbrajałem. Tam jest gość.
Cel Bravo uzbrojony.
Gdzieś z tyłu jest gość.
Wracaj na pole walki.
Dobra, dostał.
Wracaj na pole walki.
Ten dostał. Ol. Lelik. Mordo.
Przeciwnik uzbroił cel Bravo.
Gdzieś ty mnie tutaj tak wyszedł.
Współrzędne wroga przekazane naszej artylerii.
Skar. Mordeczko. Dobra.
Przeciwnik uzbroił cel Alfa.
Szybko, kurwa! Nie! Kuźwa, wiedziałem, że z tyłu. Rosja. Carycyn. Jestem w drużynie z takim tam seksiakiem. Z kromeczką chlebka. Z doktorem Nerfariusem 4094 i Szmeterli... O kurde! No i czytałem pieprzone niki. Nie wiem w sumie. Oj. Tak szczerze mu... Kurde. Dostał w ryj. Giniesz, gnoju. Podkładam, ja podkładam, ja podkładam, ja mam punkty.
Cel Bravo uzbrojony.
Odejdź. No nie, ja dostałem punktów? Dobra, butelka jedna.
Cel Alfa uzbrojony.
Gościu, z czym do ludzi? Szkoda się tu walić, nie? Dobra, przeładowanko idzie. Wow, wow, wow. Kurde, leży gość, leży gość, nie? Kurde, spalił mnie, ale podniesie mnie. Szmeterling. Szmeterling. No 9 metrów leży człowieku od ciebie, no. Dawaj, Szmeterling. Nice. Very nice. Kolejny pyk. Panowie, tu trzeba... Odważnie trzeba. Jeśli kogoś by interesowały, dlaczego takie mam preferencje, to chcę robić z siebie ogromną, wielką, niepowstrzymaną moc obalającą. A to na pewno daje mi martini i daje mi rewolwer, co nie zmienia faktu, że na pewno nie jestem w tym połączeniu za szybki. Nikogo tu nie ma. Patrzcie, co robię. Patrzcie. Wow! Jesteś debilem! Jestem debilem. Po co jak do niego strzelałem?
Alfa uzbrojony.
Dobra, udało się. Zajacz Peter. Idę od tyłu.
Bravo uzbrojony.
Dostałeś? Obronię to! Pięknie obronione. I teraz cel A jeszcze został.
Cel Alfa zlikwidowany.
O kurde! Nie! Oba cele przejęte. Elegancko.
Czekać na zakończenie ostrzału artyleryjskiego wroga.
Elegancko. A! Kurde!
Cel Bravo uzbrojony.
Już uzbroili B. 95. Czyżbym typa znalazł na respie? Już z tym snajperem trzeba zrobić porządek. Mordo! Jaki to ma opad kuli? Jakie to gówno ma opad kuli? Nie pamiętam, jakie ma opad kuli. Kto do mnie strzela? Skąd? Wow! Widzieliście flik? Ostatni cel. Prosto. Łatwo.
Cel Alfa uzbrojony.
Jeszcze jakiś frag jeden na koniec. Jeden bezpośredni frag na koniec. Dajcie mi fraga na koniec. No i mamy. I mogę kończyć. Spokój. O czym ty mówisz? Co ty w ogóle chcesz? Kuźwa, znowu ogień, no! Ileż można w ogień wchodzić? Wszędzie ogień zapruszony. Chodź tu! Warto było.
Współrzędne wroga przekazane naszej artylerii.
Kurde, brzmi to jak pierdolona armata, nie? Dobra, mamy kolejnego. Ta, jest. On walił tym.
Współrzędne wroga przekazane naszym artylerzystom.
Nie kartaczem. O ty gnoju, ty. O ty gnoju, gdzie ja wszedłem? Co się dzieje? Mater Dios! Giniesz.
Wracaj na pole walki.
I co my ich tak tutaj przywaliliśmy do muru?
Wracaj na pole.
No ale wyjdźcie, bakłażany, jakoś bliżej trochę. Kurde, tu jest gość. Patrzcie, co mu robię.
Wracaj na pole walki.
Ha! Jaki jestem Spider-Man!
Współrzędne wroga przekazane naszej artylerii.
Nie, powiem wam, że na tej mapie bez zgranej drużyny. No to właśnie tak to wygląda. To właśnie tak to wygląda. Jakie leżaki!
Uzbrojony.
<laughs> Pali mnie!
Współrzędne wroga przekazane naszej artylerii.
Kuźwa. Ale dostałeś. W łeb! Ale dostał ryj.
Wracaj na pole walki.
Ale dostał ryj gość. Dobra. O!
Straciliśmy cel Alfa.
A, bomba pułapka jeden. Powiedziałbym nawet, że to jest tragiczny moment. Kurwa, dajcie mi spokój. O, <laughs> widzieli? Ułamek sekundy, nie? Dostał w łeb. No, ten nie żyje.
Przejęliśmy cel Alfa.
Kurde! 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 Jezus Mario! Matko Boża. Ty spalił... <laughs> W dupę go trafiłem. Nie mam nabojów! Nie!
Cel Alfa przejęty.
Kurde! <laughs> O kurwa! Co to było? Ale mi weszli. Co tu się podziało? What the hell is going on? Ale mi się nadziali na broń w ogóle. To ja nie wierzę w typów.
Tracimy kontrolę nad celem Alfa. Cel Alfa utracony.
Ty no, takie dominacje są najlepsze, nie? Takie dominacje są najlepsze.